No i witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek King's Bounty, Wojownicza Księżniczka. Znowu walka bez strat i pięknej ilości pieniążków, to jest to, nasza nowa armia sprawuje się wprost śpiewająco, ale raczej z fangolem jeszcze nie będziemy zaczynać. A ja dowiedziałem się, że po arabsku słowo dobre oznacza, czyli wymawia się Żyde. Przypadek? Nie sądzę. Mniejsza o to, idziemy teraz tutaj. O, jakaś misja jest. Krasnolud brygadzista. Może dżihadista. Oby nie. E, pozwól, by mój kilof przemówił, jak mi życie, jak, jak mi życie miłe. Hmm, kto tam? He? A co z nami? Jak mamy pracować? Pytam się jak? O co chodzi, brygadzisto Torumie? Ten przeklęty karczmarz niech go żywcem pochowają. Przez pomyłkę wysłał naszą beczkę ciemnego piwa żelaznej pięści. Z kolei ten gałgan nie raczył nam jej zwrócić. Aha. O nie, wypił do dna i teraz nie chce ani miedziaka zapłacić za swoje łakomstwo. A co z nami? Mamy cały dzień pracować z pustymi brzuchami? Rozporządzenie sto trzydzieste dziewiąte mówi wyraźnie. Wszyscy członkowie gildii górników otrzymują za swoje usługi piwo i będą pracować bez dostępu do napojów chłodzących. Na tej zmianie mamy prawie cztery brygady. Może mogłem pomóc wam odzyskać piwo? Ty pomóc nam? Ha, ha, ha. Nie znasz żelaznej pięści, to jeden ze strażników mocy trzech królów. Osuszył naszą beczkę w dwóch łychach. Szynkarze wysyłają mu każdego dnia ponad dziesięć beczek, tylko po to, by nie sprawiał im kłopotów. Czasami żelazna pięść wypija beczkę lub dwie, a następnie ciska je w dół szybu, zmuszając górników do bezderesperanckiego poszukiwania kryjówki. E, nam się naprzykrzał, jak, nie naprzykrzał jak dotąd. I co teraz? Nasz gniew nie ma granic. Rozumiemy, że wieczny strażnik żelazna pięść jest obrońcą lodowego obelisku dysponujący mocą trzech królów. Rozumiemy, że spotkał go ciężki los i kiedy zmusza nas do szukania kryjówki, wybaczamy mu, ale tym razem wypił należące do nas piwo! Nasza cierpliwość w końcu się wyczerpała! Żelazna pięść musi ponieść konsekwencje swoich czynów! Mimo że jest opiekunem obelisku, zapłacimy za jego głowę. Mamy trochę odłożonego złota i równie dobrze możemy je przeznaczyć na ten słuszny cel. Widzę, że jesteście zdecydowani. Dobrze, więc rzucę wyzwanie żelaznej pięści w waszym imieniu. Aha, czyli mamy już questa w sumie na pokonanie każdego z tych gości przy obeliskach, bo mamy tutaj pozbić, pobić żelazną pięść, ponieważ piwo wypił, a mamy pobić tego całego górnika jakiegoś tam, bo zabił syna kogoś tam, no i mamy także zabić bestię, bo, bo zjada małe dzieci. Jej. Dobrze, że innych rzeczy im nie robi tym małym dzieciom. Oho, gdzie ja teraz jestem? Do jakiejś krainy demonów podchodzę? Mistrz Neotar. Hmm.
Hehe? Człowiek? Wszędzie was tu pełno. Gdzie bym się nie ruszył, nie produkuję już automatycznych kusz i nie wykuwam lśniących ostrzy. Więc zejdź mi z oczu, powiedz swoim panom, że Neotar już nie wykonuje broni. Mam ważniejsze rzeczy do roboty. Pomyliłeś mnie z kimś, krasnoludzie. Nazywam się Amelia i nie posłano mnie tu po zamówienia broni. Och, przepraszam za moje grubiańskie zachowanie. A, ci posłańcy z gildii skrytobójców mnie kiedyś wykończą. Nazywam się Neotar, jestem inżynierem. Dodam z dumą, że jednym z najlepszych. Wygląda jednak na to, że moja praca doprowadziła mnie do ruiny. Mój mechaniczny górnik Świder zbuntował się, wygląda na to, że stworzyłem swoją najgroźniejszą broń, która wkrótce obróci całe Montero w perzynę. Hmm. Opowiedz mi o problemie ze Świdrem. Niedawno ukończyłem ogromny projekt, który pochłonął wiele lat mojej pracy. Wielofunkcyjną, parową, chodzącą maszynę górniczą. To genialne urządzenie potrafi z łatwością wykonać pracę całych dziesiątek krasnoludów. Wzory niektórych jej mechanizmów zaczerpnąłem z dawnych planów odkrytych głęboko w katakumbach na wyspie Bolo. Swoje arcydzieło nazwałem Świdrem. Podczas prób wszystkich dzieł... Podczas prób wszystkich działało doskonale. Świder otworzył nowy tunel i wydobył całe dwie tony rudy. Nie zdarza się żadna awaria. Nie było nawet potrzeby regulacji. Szczerze mówiąc, nigdy nie odnosiłem większego sukcesu, więc w czym problem? Nagle Świder zbuntował się. Zamiast wykonywać swoją pracę, zaczął niszczyć wszystko, na co natrafił, stemple w tunelach, mosty, wszystkie budynki w okolicy, wszystkie próby powstrzymania go spełzły na niczym. Widzisz, zbuntowano go tak, by powstrzymał zawał tunelu, a nawet upadek do szybu, więc nasza broń nie daje mu rady. Jeśli Świder nie zostanie powstrzymany, będziemy musieli zawalić całą sieć tuneli i uwięzić go w środku. Nawet w tej chwili szaleje maniakalnie, próbując zawalić most. Jeśli zdołasz powstrzymać tę zwariowaną maszynę, możesz rozebrać ją na części. Uważaj jednak, gdyż może użyć swojego wiertła jako potężnej broni. Dobrze, powstrzymam zbuntowanego Świdra, każę, kiedy z nim skończę, zostanie żeń kupa złomu. Powodzenia, uważaj, żeby nie ostrzelał, nie ostrzelały cię jego działa. Nawet ja nie wiem, czy uda ci się przebić pancerz Świdra, lecz możesz spróbować go powalić. W ten sposób nie uszkodzisz korpusu, lecz możesz zepsuć manipulatory, co unieruchomi maszynę. Ach tak, muszę zaznaczyć, że towarzyszą mu roboty naprawcze. Same z siebie nie są szczególnie groźne, mogą jednak naprawić Świdra tak, że będzie groźniejszy niż poprzednio. Uważaj więc na nie. Cóż, ja udaję się przejrzeć plany i spróbuję odkryć, w jaki sposób mogłem popełnić błąd. Oby, obyśmy się jeszcze zobaczyli. Spokojnie, dziękuję za wskazówkę. Aha, gdzieś mi teraz zniknął, tak? A szkoda, bo chciałem zobaczyć, co ma do zaoferowania. I to pewnie jakaś walka z bossem będzie, tak? Hmm. czternaście tysięcy zdrowia nie brzmi jakoś niesamowicie, bądź co bądź. Dobra, nie mogę używać smoka, mniejsza o to. czternaście tysięcy zdrowia jakoś tak niesamowicie nie brzmi, ale kapkę tu widzę, że mam źle jednostki poustawiałem. Dobra, trans bitewny, proszę. tysiąc sto obrażeń. O, też dupnie za tysiąc sto to możesz spokojnie sobie strzelić. No, nie wiem, też tyle nie weszło. Wiem, czego użyję. Masowego przyspieszenia, żeby jak najszybciej do niego dojść. Wykona kontratak. No ale dwa tysiące trzysta oberwie, więc no można ten kontratak przyjąć. Drugi oddech. Oczywiście, że na arcymaga. Ty paladynie. A dalej wykona kontratak. Świntuszek, no.
O, w sumie wbij się. Aż tak ci to pewnie nie zaboli. No ośmiuset straciliśmy. Oj, ale... Co? Aha. Rozumiem. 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 Aha, to jest dopiero początek walki. Wiecie co? Może tak chwilowo sobie odpuścimy. Ty, ja myślałem, że to będzie taka jedna walka, jaka ma czternaście baniaków zdrowia, ale wiecie co, może jednak odpuścimy sobie. O, mapa? No tak sobie stojąca, a bo to jest przeciwnicy są, ale chyba niezbyt dobrzy. No raczej nie. Po prostu się ich pozbądźmy, ale... Mhm, ten boss mnie kapkę przeraził. Dobra, przyspieszenie obszarowe, a czemu nie? Na razie skarb zbierz. Tyle. Co oni tu mają? Alchemików mają, czyli znowu będziemy od efektów zarywać strasznie mocno. No ale nic nie poradzimy. Przydałoby się, żebyście się porozsuwali, ale nie macie za bardzo jak. Dobra. Trans bitewny i może jakiś tam tych alchemików się pozbędziemy. Nie, w sumie tych łuczników tam wolę. Kurczę, tu oni są wytrzymali. Nie podoba mi się to. Ty możesz pójść o pole tu. I strzel w te jaszczury w sumie, czemu nie? A i teraz efekty będą nakładane. Doskonale. Ubóstwiam takie rzeczy. Dobra. Wytnij w pień te jaszczureczki malutkie. Papa jaszczureczki. Został jeszcze paladyn, wiedzie, to bez problemu. Jeszcze arcymak będzie miał drugi strzał. O kurczę, wskrzesił sześćdziesiąt dziewięć robotów. O, no, nieźle. Nieźle. Wskrzesił tyle, co arcymag zadał. Jakby nie spojrzeć, nie jest to zły wynik. Dobra, odepnij nam trochę tych kostków i przy okazji solidne obrażenia wrogowi włóż smoczek. O, tu już zabijamy, jeszcze z krytyka, bo czemu nie? Tutaj jakieś straty, przynajmniej ta grupa, mam nadzieję, że się nie powskrzesza w liczbie sześćdziesiąt dziewięć, bo to będzie ała. Trochę przekozackie. Dobra. Kamienna skóra. I lecisz. Bum! Doskonale, jedenastu jednym strzałem. No jak mówiłem, te efekty są problematyczne. O, tutaj bym tą grupę poharasował, bo oni mogą być niebezpieczni. Mam nadzieję, że już nikt ich nie wskrzesi.
Ale pewnie żmudne moje nadzieje. Dobra. Strzelasz bez problemu. sześćdziesięciu jednym strzałem. Brzmi porządnie. Ty tu mógłbyś podejść, ale to może się kapkę nam nie opłacić. Więc przeczekaj to jeszcze. Ty też może, to też nam się nie opłaci. Może bym tego wykopał, ale nie mogłem go wykopać, jakbym chciał. jedenastu. No dobra, to jedenastu to jeszcze możecie tam sobie wskrzeszać, bo jakby nie sześćdziesięciu dziewięciu w jedną turę. Mm, cały czas smoczkowi brakuje. Dobra, wyczekujesz, wyczekujesz i bronisz się w sumie. O, jedynego mi zabijesz. Ale dużo, no, no, no. Gincie, głupie roboty. Przyznam, że jesteście dość denerwujące. O, dobra, już zabij tych. Spacyfikuj ich do zera. Ała. Kolejne przeolbrzymie straty. Zapominam tej cały czas tarczy używać, a w sensie się nie opłaca, jako ma tych łuczników aż tylu. Dobra. Kolejny ataczek. Coś mi się wydaje, że już wiem, na kogo pójdzie ten. No, to się wiem. Może niekoniecznie to było inteligentne. Chyba już wiem, na kogo pójdzie wskrzeszenie z mojej strony. No i zdecydowanie wiem. Podpowiem, że gdzieś tutaj może pójść. Gdzieś w tym rejonie. A może i w tym? Kto wie. Chociaż gwardzist... Zawsze arcymagów wolę od gwardzistów, nie? O, księga zaklęć. Tutaj mu to jeszcze zarzuć. Pięknie. Jeszcze boską zbroję można było mu zarzucić. No, straciliśmy trochę many, ale zyskaliśmy jeszcze więcej. Yy, trans bitewny, proszę. Bez krytyka. Szkoda. Nasza szansa na krytyczne trafienie pewnie jest około sześćdziesiąt procent, coś takiego teraz? Pewnie tak. Pokaż się, magu. No pięćdziesiąt sześć, czyli prawie trafiłem. Cały czas haraszo, czyli harasujemy wroga. O, tutaj to ja bym może tak pieprznął. Tak, potem on pieprznie z przodu i tyle będzie tego wroga. Szkoda, że nie ma jakby efektu wepchnięcia w naszą jednostkę, wtedy powinien być atak takiej naszej jednostki. Jeszcze wzmocniony, bo wiecie, leci z impetem, nie? No ale cóż, takiej mechaniki to nie ma. Szkoda, bo byłaby całkiem zabawna. A ten robot w ogóle... Hmm. Co by było, gdybym miał łuczników? Znaczy zawsze smok zostaje. A co by było, gdybym miał łuczników i smoka bym miał szału albo coś? O kurwa, ale się, ale się, ale się ładnie umieścił, nie? A nie go świder świśnie, się umieścił. No znalazł se miejsce, gdzie nikt go normalnie dotknąć nie może. Śmierdzący robot. Dobra, zabij tego pana. Mogłem zabić tych trzydziestu dziewięciu, ale... O, w sumie. W sumie nie ma żadnego ale. Bum.
Ale chciałem, żeby tu jakoś się udało. Dobra. Teraz cięcie, bo łowca skarbów i wskrzeszanie jak zwykle. No i po walce. Tutaj bez strat się nie obyło. No ale w sumie to głównie dwóch konnych żeśmy stracili, więc... No dobra, nie ma nad czym płakać. Mamy mapę za to. Mapa przypływ magii. Gdzieś tam w ogóle znalazłem jakieś też zaklęcie w którejś z bitew. A, w skrzynkach. Podejrzę było to pieśń wiatru właśnie. Przywołuje oddział latających lub wiatrolubnych istot, tutaj w armii jest dla nich wolne miejsce. Okej. I fabryka droidów jeszcze, w której jest uuu, plus trzy do ataku dla łuczników, plus dwadzieścia do obrażeń dla kanionierów. Zauważyłem, że kurcze krasnoludy mają strasznie mocne artefakty właśnie jak chodzi o wzmacnianie jednostek właśnie dystansowych. W sumie jednostki dystansowe są słabe na początku, ale jak tak poużywać tych wszystkich wzmocnień, tamtego dla inżynierów, robotów i tak dalej, jakieś tam te właśnie łuki, te kłuczany i to wszystko, to naprawdę mogłoby jakieś tam karabiny, pieczki piwa, to mogłoby z tego coś naprawdę kolosalnego wyjść, jeżeli chodzi o efektywność. O, trochę silniejsi, taka ostatnia bitewka na koniec odcinka, czemu nie? Magiczne kryszteksy. O, proszę bardzo, chcecie się tłuc? To ja wam pokażę, jak się tłucie. O kurczę, dwudziestu siedmiu. No cóż. Oczywiście po skarb, paniczu. O, zaklęcie owca, polimorfia nam się trafiła. Polimorfia to jak najbardziej na plusik. Tutaj bym masowego hejsta poprosił. Trans bitewny. Pach. Szkoda, że pewnie nie padł. Nie ma tury po... O, o, jak mi smutno będzie. O, jak mi będzie smutno. Widzicie, oni mają jednostki dystansowe, nie? No i to jest troszkę niemiłe, bo to są ci wredni alchemicy, którzy zarzucają te wszystkie złe zaklęcia i tym podobne rzeczy, jakieś tam trucizny. A, jednak zarzucą. Fuck! No! Szkoda, bo już chciałem być taki cwany. No dobra. Teraz zdychać w pit... Do piekła. Do nieba. Do piekła. A wy szatan. osiem tysięcy siedemset, czternaście tysięcy, czternaście tysięcy. A, macie z przytupem. Pokażę wam, gdzie roki zimują. Dobra, cofnijmy się, nie ma sensu tutaj jakoś szarżować. Powiedziałem to będąc konnym. Nie ma sensu szarżować. Uff, sto sześćdziesiąt dwa krytykiem. Kiedyś to o takim czymś można było pomarzyć. sześć tysięcy trzysta. Nie no, ta armia się magiczna stała, wam powiem. To jest magiczna armia. Możesz się wbijać, ci te no się mam tam zabiją dwóch, no ośmiu, dobra. Czy gdybym użył tego, gdybym użył... Nie, to też mnie zabili mniej. Bo chyba jest ten próg minimalnych obrażeń jeden, więc no nie mogliby zabić mniej. Ale... Kamienna tu pójdzie. I teraz wy zabijecie zero najpewniej.
Dwóch, no bo krytyk. Tego nie wziąłem pod uwagę, że może im wyjść krytyk. Osłonka tam, żeby mnie troszeczkę walnęli. Tutaj jakiś strzali, bo by całkiem dużo biecie z krytyka to już w ogóle masakra. Oj. Arcymagów się fokusuje? O, widzicie, tu z krytyka już sto czternaście ledwo. Arcymagów się fokusuje? A pozwolił to kto? A pozwolił to kto moich arcymagów dotykać tymi zboczonymi krasnoludzkimi łapkami? A, po, a uciąć te łapki? Nie, no, no, no nie, no nie, że tady ja tam nie lubię takich barbarzyńskich technik, no ale jak będziecie mi tutaj tłuc moich arcymagów, no to ja nie będę mógł no tak patrzeć na to, ja jestem tutaj dobrym królem, ja no nie mogę tak, tak jakoś tak, wiecie, no olewać moich poddanych, no. No wierno rozumiecie, no. Mam nadzieję, że rozumiecie, bo jak nie, to mamy problem. O, już zacznij łowić skarby, smoczek. Bo to już, to, to już po wrogach, to, to już jest po bitwie. stu pięćdziesięciu zostało, co oni mogą mi zrobić? Nic, taka podpowiedź. Dobra, cofnij się o pole, włącz sobie transbitewny, pach, dwudziestu sześciu, bo czemu nie? Pach, tu już też pan nic nie zrobi, ale smutno. A więc cięcie i do następnego odcinka, na razie i cześć. Tak, wyżegnam się, mimo tego, że się zostało ich sto trzydzieści. Silverek, to jest duża ilość, nie podołasz im. Tak naprawdę to powtórzysz tą walkę, a przecież oni są tacy potężni. Ło, ło, tacy potężni, no ło, ho, ho, aż się muszą, aż muszą się <laughs> wrócić znowu na początek, a jednak nie wrócą, no. Co za świntuchy, no patrzcie, no nie chcą słuchać się. No dobra, jak powiedziałem, do następnego odcinka i cześć. Hej! A i w ogóle nie mają sto procent szansy, jak, jak mają ten, ten, o, transbitewny na ogłuszenie, bo to zwiększa szansę o sto procent, tak? Widzicie, to większa szansa o sto procent, a ich szansą o, jest ileś tam procent. A to tylko zdwukrotnia szansę, a nie daje stuprocentowej szansy. A teraz cięcie. Cześć.